Topik i Topcia. <laughs>
Hejo, hejo kochani, nie wiem, czy wiecie, ale w Toca Boca jest całkiem nowy pakiet. I ja oczywiście chcę go zobaczyć razem z Wami. Wybieram opcję gotowe do dekorowania i już budujemy przepiękną, ogromną rezydencję. Wow, ona jest trzypiętrowa. Wchodzimy do środka. No i kochani, już jesteśmy w środku. Posiadłość mega gwiazdy. Tutaj mamy naprawdę bardzo dużo mebli, bardzo dużo nowych akcesoriów i dodatków. Wow, te są takie fajne. Dobra, zobaczmy jeszcze jedno pudełeczko. <gasps> Oh my gosh, spójrzcie na to, same słodkości. Słuchajcie, ja to się tak jaram, bo ja uwielbiam nowe pakiety Toca Boca, uwielbiam meblować, przystrajać, no wiecie, wy pewnie też, domki właśnie w Toca Life World. No i tutaj, słuchajcie, mamy bardzo dużą posiadłość, bardzo dużą rezydencję. Jest to domek oczywiście deklarowany dla gwiazdy, ale jak najbardziej możemy tutaj zrobić po prostu rezydencję dla naszych ulubionych bohaterów gry Toca Boca. Nie wiem, którego bohatera z mojego kanału lubicie najbardziej, koniecznie dajcie znać. I zobaczcie, tutaj mamy bardzo dużo miejsca na zewnątrz, to też jest spoko, no bo możemy stworzyć tutaj ogródek albo postawić stoliczki, krzesełka, no oczywiście będziemy dekorować. I słuchajcie, tu jest piętro 0. Idziemy. Fiu, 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 już jesteśmy na dole i moi drodzy, co my tutaj mamy? No, taką jakby, wiecie, piwnicę można <laughs> tutaj zrobić. Dobra, idziemy na piętro drugie. No naprawdę, słuchajcie, budynek jest ogromniasty. Ja nie chcę Was tutaj zanudzać, więc nie będę po kolei pokazywała tych pokojów, ale chcę zobaczyć razem z Wami wszystkie nowe mebelki, wszystkie nowe właśnie, no wyrzuć się. Dobra, niech sobie stoi. Wszystkie nowe akcesoria. I zobaczcie, mamy tak, dwa nowe łóżka, jedno takie zielono-białe, drugie takie bardzo fajne, gamingowe. A jest jeszcze jedno, takie zobaczcie, czarno-białe. Ja może wejdę w zakładkę lampy i najpierw zapalę tutaj w ogóle światełka, bo lepiej będzie to chyba wszystko wyglądało, jak będą światła. Tych lampek widzę, że tutaj też już mamy całkiem sporo. Mamy lampki stojące, lampki wiszące. Wow, to jaka jest słodka, spójrzcie. Mamy takie małe, na przykład na stoliczek można je postawić. O, ta też jest fajna, spójrzcie. No na pewno spodobają się Wam te lampeczki, tak coś czuję, że będziecie zafascynowani zupełnie tak samo jak ja.
Dobra, wracamy do działu sypialnia, bo ja bym chciała zobaczyć, wiecie, tak wszystko po kolei. No i mamy nowy zestaw mebli, takich fajnych drewnianych, bardzo ładne, takie estetyczne. Ale mamy też meble kolorowe, na przykład żółty stoliczek, też takie do bardziej chłopięcego pokoju, czyli w kolorze czarnym oraz szarym, też są super. Zobaczmy, czy mamy coś w obrazach. No tu się dzieje, moi drodzy, tu się dzieje. Gdzieś tu pójdę, gdzie jest większa ściana. O, może tutaj. I zobaczcie, mamy bardzo dużo, bardzo kolorowych, bardzo pozytywnych obrazów. Na pewno je wykorzystam podczas dekorowania tej wielkiej posiadłości Toca Boca. Jest nawet plakat, zobaczcie, taki z kwiatkami. No super. Kolejne miejsce, czyli półki wiszące i tutaj mamy takie klasyczne białe półeczki. Mamy też taką, zobaczcie, otwieraną. Do środka oczywiście możemy coś schować. Czy mamy jakieś nowe zasłony? Tak, oczywiście. Pasujące do tego łóżka sypialnianego. Spójrzcie, mamy też czarną zasłonę. I mamy tu coś jeszcze? Nie, to wszystko z zasłon. Dobra, patrzymy dywaniki.
Oh my gosh, spójrzcie na ten dywanik, no przecież to jest taka słodycz.
Mamy też takie serduszko śliczne i mamy też nawet groźnego tygrysa. I słuchajcie, przeniosłam się na moment na piętro trzecie. Tutaj oczywiście też mamy bardzo dużo miejsca. Możemy wyjść sobie na taras. Mamy tutaj oczywiście windę. A także, kochani, zobaczcie, basen. Wielki, ogromny basen z widokiem na morze. Okej, wróciłam teraz na dół, na piętro pierwsze i chciałabym zobaczyć kuchenne akcesoria. Zobaczcie na to, to jest taka super lodówka. Słuchajcie, a może zrobimy jakiś taki sklep dla gwiazd, wiecie, taki ekskluzywny sklep, do którego oczywiście wszyscy będą mogli chodzić. Jest wielka lodówka, którą teraz uzupełnimy najróżniejszymi kuchennymi produktami. Najpierw wejdźmy w napoje.
No Boże, jak ja uwielbiam takie słodkości. W napoje weszło mi tutaj od razu takie fajne rzeczy są.
O, mamy też, zobaczcie, puszeczki z energetykami. Jakby ktoś był spragniony i nie miał energii, to może się napić. Mamy taki fajny kubeczek gamingowy i jeszcze taki, zobaczcie, zwykły kubek. No to teraz zaglądamy do żywności. Tutaj też mamy takie fajne rzeczy, no spójrzcie tylko. No ja uwielbiam takie słodkie rzeczy, wy pewnie też. Ja na pewno zrobię pokój z takimi słodkościami. A tu zobaczcie, jakie fajne. Mamy zestaw normalnie z McDonald's, taki trochę minecraftowy chyba. O, coś zrobiłam. Mamy taką odżywkę chyba dla sportowców i mamy sałatkę ogórkową.
Dobra, to teraz zobaczmy jeszcze tutaj. Tutaj mamy takie czarne meble, bardzo nowoczesne i właściwie to jest nasza jedyna opcja na stworzenie kuchni, czyli nie ma jakichś tam różowych, czerwonych, wiecie, tylko właśnie takie czarne, nowoczesne, ale według mnie one są spoko. I jest sporo nowych mebli, właśnie takie estetyczne, mebli stołów w sensie, ale są też takie nowoczesne i one też mi się bardzo podobają. A zobaczmy jeszcze tutaj chciałam, o. Tutaj mamy, zobaczcie, możemy sobie zrobić pyszny napój, mamy zestaw noży, no mamy tutaj naprawdę sporo akcesoriów. I jeszcze zaglądamy do krzeseł, mamy klasyczne białe krzesełka, mamy takie, zobaczcie, czarne krzesła i te gamingowe są naprawdę ekstra. Dobra, teraz jeszcze zobaczymy akcesoria łazienkowe. Mamy dwie nowe wanny, bardzo fajne, bardzo duże. Tutaj na pewno chętnie moje postacie będą się kąpać. Mamy nowe sedesy, a także nowy zlew, taki nowoczesny, bardzo fajny. I słuchajcie, mamy też nowe lustra. I mnie osobiście bardzo podoba się to różowe, ale generalnie no wszystkie są fajne. No i kochani, oczywiście <laughs> mamy sporo akcesoriów łazienkowych nowych, nawet papier toaletowy w kwiatki. I takie, zobaczcie, chmureczkowe fajne akcesoria oraz takie w pięknych kolorach, błękit, róż i fiolet. A to wszystko zamknięte w takim ładnym pudełeczku, także naprawdę super. A to co to jest? Chyba kosmetyki do makijażu. Kosmetyki, słuchajcie, z marketu Slomo. No też super. Jest naprawdę sporo nowych mebli wypoczynkowych. Na pewno są jakieś piękne nowe kwiatuszki. No dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Może w tych imprezowych rzeczach? Nie, tu nic nie ma. A dla zwierzątek? Też nic nie ma, no wiecie co? Ale są za to tutaj nowe rzeczy. Jest na przykład zegar i jest coś takiego. A co to takiego jest? A, ja już wiem, to są takie nagrody, na przykład jak na YouTube się zdobywa złoty, srebrny przycisk, tak i tutaj można mieć właśnie coś takiego. A jeśli Wy chcecie, żebym ja zdobyła kolejny przycisk na moim kanale, to koniecznie subskrybujcie Zostawiajcie łapki w górę pod moimi filmikami, no i może zaproście swoich znajomych do oglądania. Dobra, mamy tutaj różne akcesoria, różne takie, wiecie, ozdobne akcesoria, też są bardzo fajne. Mamy nawet nowe świeczuszki i nowe pachnące patyczki. Zobaczmy jeszcze tutaj. Uhuhu, mamy nowe figureczki, którymi jak najbardziej możemy ozdobić nasz dom, ale jest też kominek. Ok, przechodzimy dalej. No i tutaj, tak jak myślałam, jest dużo nowych rzeczy. Jest przepiękny nowy telefon, słuchajcie, w kolorze różowym. Mamy lampę do nagrywania. Tutaj mamy taką. Mamy mikrofon. O, kamerkę. Taką, zobaczcie. I mamy, wow, coś dużego. A co to jest? To jest budka do robienia zdjęć. Ale kozak! No, ja jestem bardzo ciekawa, jakie Wy już macie pomysły na nowe odcinki, na nowe historyjki z wykorzystaniem tych wszystkich fantastycznych rzeczy. To jest chyba jakaś bieżnia? Uuu! Zobaczmy, co się stanie, kiedy postawimy tutaj jakąś postać. Ej, słuchajcie, tu można zrobić na przykład pokaz mody, ale super! Okej, zobaczmy kolejne rzeczy. Tutaj w sporcie nie ma nic. W zabawkach! <gasps> Jakie cuda, nie no. Ja na pewno nagram osobny odcinek z robieniem pokoju z wykorzystaniem tych wszystkich ślicznych, słodziutkich rzeczy. Mamy nawet automat z kulkami. Zobaczmy, co możemy tutaj wylosować.
O, kwiatuszek. Pokażcie, co jeszcze można. Co my tu mamy? O, takie słodkości, super!
Zabawek mamy naprawdę tutaj sporo, wszystkie są przesłodkie. Zobaczmy jeszcze w tych dokumentach. No mamy nowe książki, mamy kasiorę i zobaczcie, mamy magazyny do czytania. Tutaj w tych sklepowych rzeczach też jest mnóstwo nowości. Mamy taką ramkę, zobaczcie, w której możemy powiesić najróżniejsze plakaty. Okej, jeszcze patrzymy, co mamy na zewnątrz. Czy są to jakieś nowe rzeczy? Mamy basen z kulkami, ale czad! No na pewno będzie to bardzo <laughs> takie miejsce, wiecie, do imprezowania. Na pewno będzie tutaj bardzo kolorowo i pozytywnie. I zobaczcie, jeszcze mamy nowe podłogi. Taką jasną. O, jest bardzo ładna. Ta chyba też jest nowa. Ta też? Taka podobna, były już takie. Ale na pewno mamy nowe tapety. Tak, są tapety, tak, w kwiatuszki.
Są też takie ciemne. Jest nawet taka w klawiaturę, bardzo fajna. I taki, zobaczcie, zwykłe, jasne. Myślałam, że będzie coś z chmurkami tutaj. Liczyłam na to, powiem Wam szczerze, bardzo mocno. No bo takie chmureczki kolorowe to by mega pasowały do pokoju właśnie z tymi fajnymi, słodkimi akcesoriami. No ale dobra, generalnie bardzo mi się podoba. Jestem zachwycona tym nowym dodatkiem Toca Boca. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wam on się podoba, czy chcecie, abym stworzyła domek właśnie z wykorzystaniem tych wszystkich kolorowych rzeczy. My słyszymy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie, że moje filmy znajdziecie na dwóch kanałach, na kanale Bajolanki oraz na kanale Topik i Topcia. Zostawcie dla mnie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Do usłyszenia, promyczki. Pa!